Halo?
Jeb rozłączone.
Dobra, frajer jesteś zwykły. Elo. I Wardęga to kondon.
Co to było?
No to czyli nie było takiej sytuacji.
Nie było takiej sytuacji.
Okej.
Nie no, widać tutaj, że jakiś troll internetowy po prostu ten przyciszył sobie mikrofonik w telefonie, może tam ziomek jakiś siedział obok i chcieli sobie pośmieszkować.
Nie no, widać, że gość kłamał. Na pewno Mandzio nie wybiegał w majtkach i Wardęga nie jest kondomem. <laughs>
Dobrze, no to odbiegnijmy może na razie też troszeczkę od tego tematu, bo dzisiaj była <clears throat> też ciekawa akcja na Twitterze.
O Jezu.
Mianowicie Isamu na swoim Twitterze wczoraj dodał wpis, że okłamałeś go na DM. O co z tym chodzi,
Ej, to czekajcie, bo ja w ogóle nie wiedziałem, nie? I ktoś napisał wcześniej u mnie na czacie Wardęga to kondom i myślałem, że ktoś mnie wyzywa i dałem gościowi na czacie bana. A temu gościowi na czacie chodziło, że on po prostu chciał mi powiedzieć, co gość powiedział. <laughs> To kurwa, niefortunnie widzę, że dostałeś bana, ale już cię nie odnajdę.
jak skomentujesz komentarz Barry'ego pod tym
<laughs>